Cześć, cześć. Witajcie ponownie w filmie związanym z prezentacją różnych rzeczy o Tomb Raiderze. Tym razem chciałbym Wam pokazać coś, co też pojawiło się na polskim rynku. Wydaje mi się, że wyłącznie na polskim rynku, przynajmniej w takiej postaci, jaką tutaj Wam prezentuję. Edycja przedpremierowa Tomb Raider. Tuż przed zakupem gry można było w różnych sklepach nabyć takie właśnie oto pudełka, w których znajdowały się pewne gadżety, pewne rzeczy. Mam tutaj dwa pudełka, ponieważ w jednym znajduje się t-shirt, koszulka z motywem Tomb Raider, a w drugim znajduje się steelbook. Zobaczmy pierw tę edycję i co tutaj jest. W pudełku znajdziesz oryginalną koszulkę z motywem z gry i kod umożliwiający pobranie dodatkowej jakiejś zawartości i tak dalej. Opakowanie, uwaga, no nie zawiera gry. I pamiętam, że w takich typu przedpremierowych publikacjach dostawało się paragon i kiedy wychodziła gra, można było ten paragon pokazać i obniżało się cenę tej danej gry. Bardzo fajny taki motyw zachęcający do kupna w danym sklepie e, gry. Mm, więc to jest dosyć, dosyć fajne. Natomiast tutaj co się pokazuje, to ekskluzywne metalowe pudełko Steelbook na grę Tomb Raider i kod do pobrania oryginalnej ścieżki dźwiękowej. I tak, tak samo, jeden egzemplarz wydania premierowego e, umożliwia, mm, e, umożliwia zniżkę przy, e, przy zakupie gry. Dobra. E, przejdźmy może, a na początek może do koszulki. O, tu jeszcze. O, patrzcie. Wyblakłe, dopiero teraz znalazłem. E, wyblakły paragon. Tomb Raider Preorder. E, w, w Empiku. E, preorder kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to było trzynastego lutego dwa tysiące trzynastego roku, więc szmat czasu.
E, więc tak, pudełko ma w sobie e, taką kartkę, mm, kod umożliwiający pobranie dodatkowej zawartości, zestaw podróżnika i także koszulkę. Nigdy w niej nie chodziłem, przyznam, bo w sumie nawet nie o to chodzi, żeby chodzić w takich rzeczach. To jest dla mnie zawsze wartość e, drugorzędna, chodzenie, używanie takich, takich kolekcjonerki, kolekcjonerskich przedmiotach. Jest bardzo ładne, naprawdę. Materiał jest solidny, to jest bawełna. E, no dobra, dziewięćdziesiąt procent bawełny, dziesięć procent poliesteru, made in Haiti. Więc, ale czuć, że jest to bawełniane. Motyw jest naprawdę ładny na całej praktycznie koszulce. Znany oczywiście motyw, zresztą ten sam, który tutaj jest na tej kartce i opakowaniu. Z tyłu z kolei mamy też napis z symbolem czekana Tomb Raider kropka com. Nie wiem, czy coś więcej. Trochę może podniosę. No jest strasznie pognieciona, na to proszę nie patrzeć, ale jest ok. Więc tak się prezentuje koszulka. Teraz przejdźmy do steelbooka. Już od razu mówię, że tutaj nie mam tego opakowania, które było w środku. Nie wiem, coś z nim zrobiłem. Ale steelbook jest bardzo ładny. Steelbook jest formatu pudełka na P C, na komputer, bądź na pudełka do Xboxa. I też w środku znajdował się, znajdowała się kartka z, z kodem na ścieżkę dźwiękową. No myślę, że to na tyle też popularny steelbook, że nie ma co tutaj się nad nim zastanawiać. Ogólnie bardzo ładny.
Pokażę ten rozmiar może na innej zasadzie, ponieważ, ponieważ mam też bardzo podobny, tylko że z niemieckiego preordera, bo w Niemczech też sprzedawali, ale w rozmiarze mniejszym, rozmiarze na konsolę PlayStation. Ten niemiecki steelbook no, ma taką obwolutę, zakładkę tekturową i też ten sam motyw, ten sam motyw co, co w polskiej edycji. No z tą różnicą, że są innych wymiarów. Dobrze, i w taki sposób wyglądają edycje przedpremierowe na polskim rynku do Tomb Raider dwa tysiące trzynastego. Tutaj też jest informacja, w roli Lary Croft występuje Karolina Gorczyca. Była to też taka mocna dla nas informacja, bardzo ważna, że po raz pierwszy Lara przemówi polskim głosem i na szczęście do tej pory ten trend się utrzymuje, że Tomb Raidery są w pełni dubbingowane. Powiem wam, że ja bardzo lubię takie edycje przedpremierowe. Z miłą chęcią kupuję, jeżeli są, ale jeżeli dołączają do tych edycji przedpremierowych właśnie steelbook, koszulkę bądź cokolwiek innego, to naprawdę to jest fajny, fajny ukłon w stronę gracza i, i takie zachęcające: kup u nas, bo będziesz miał dodatkową jakąś zniżkę. Liczę na to, że w przyszłości też takie rzeczy będą się pojawiać, przynajmniej w uniwersum Tomb Raider. Ja wam w tym momencie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Powiedzcie mi, czy wy też macie takie edycje i czy jesteście z nich zadowoleni. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć, cześć!
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.